F6. Dobra. Cześć, to ja, Jasiu. Gramy dzisiaj w Minecraft. No i <clears throat> zaczynamy naszą prawdziwą serię, no taką, no i najpierw jesteśmy na nowym świecie, tak? Mamy gdzieś tu bonusową. Dobra, chodź. Dobra, no to ja dalej idę. Już nie wiem, czemu nie ma tej bonus skrzyni. No powinna być gdzieś tu blisko. No dobra, gramy. Gramy dalej, gramy, gramy, tak, gramy. Tak, wiecie czemu ja tak krótko mówię? Mam za daleko mikrofon. Kurde. Ja nie wierzę, że ono tu było. Ale dobra, robimy drzewo. I tak, chciałbym wam powiedzieć, że wyjdzie seria Minecraft Pokémon Go. I właśnie ta seria będzie miała się, żeby łapać Pokémony, ta seria będzie, no bo wiecie, Pokémony i te sprawy. Nie wiem, czemu mam takie wrażenie. Nie wiem, czemu ja mam takie wrażenie, że zaraz będzie noc.
Znalazłeś tą skrzynię?
Nie.
To gdzie żeś ty polazł?
Polazłem gdzieś. Nie znalazłem tej skrzyni, dlatego polazłem.
A w ogóle nagrywasz?
Tak nagrywam.
Aha, no to czerwony jest, jak się nagrywa. Zapominam.
No to idziemy sobie tak daleko, że hej, dobra, ale mi tylko chodzi, żeby wszystko. No to dalej gramy, tylko wiecie. Ej, co mi się stało?
No już się.
Ej, co się stało? No minute draft. Dobra. Dobra, ale odbaczyłam się. Co najważniejsze. Ła. A, skoczyłam specjalnie. Dobra, ale to Minecraft Pokémon Go chodziło tylko, żeby no. Dobra, to było dobre. Ja bym lepiej chciał się wspiąć. O nie. Dobra, dalej gramy, ale będę miał obiad. Zaraz tylko powiem widzom. Będę miał obiad. O nie, wracam tu. Nie, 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 tam nie chcę być. Dobra, ale ja się wkopuję w ziemię. Zaraz taką przerwa od odcinka będzie. Dobra, wracamy do odcinka. Moja myśl nie wypaliła. Ale okej, robi... Tak jak wszyscy robimy najpierw crafting. Dobra. Bo inaczej bym był nienormalnym graczem. Bo wszyscy... Napiszcie mi w komentarzach, czy wy też w Minecrafcie od razu nie robicie patyku, nie robicie craftingu.
Powiedzcie mi w komentarzach, czy wy też nie robicie. Od razu okej, okej. Umowa stoi, umowa stoi. Dobra, robimy ten miecz. Tak mnie to wkurzy. O! Dobra, mamy miecz. Tak wiem, są, w których muszę włączyć nagrywanie. Dobra. Jak ktoś nam to wpadnie, to okej, to zabiję to, ale... Dobra. Na razie patrzymy. Tak, dzisiejszy odcinek będzie, nie wiem jaki długi, ale jakiś będzie. Będzie z tego odcinek numer 1, pierwsza seria Jasia. Nie rozumiem. Nie rozumiem, czemu tu nie spadają potwory. Ale okej. Ja muszę się tu patrzeć. Jak ja muszę zrobić kill, to na pewno nie mogę. Czemu to jest taka wersja? Dobra, ale teraz nagrywamy. Dobra, ale my powracamy do odcinka. Nie do cieszenia się. Nie do cieszenia się. Ja się tu nie wystawiam. Ja się tu nie wystawiam, bo jeszcze umrę. Jan.
Nieznana komenda? Nieznana komenda? Ja nie rozumiem tego, wiecie? Przecież ja mam włączone komendy. Jak nieznana komenda? Przecież ja nie rozumiem. Zobaczcie sobie, jak kliknę. Patrzcie. Ja nie mogę. Tak, nie wiem, po co to kliknąłem. Jak jeszcze nie zaczynałam odcinka, ale okej. Próbowałam włączyć nagrywanie, co? Program do nagrywania. Enter. Nieznana komenda. O nie! Dobra, dobra, nie nieznana komenda, ale sobie tak powiedziałam, bo kliknąłem. Enter. I tyle. Dobra, ale ja się troszkę dziwię. Dude. O. Ja nie. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Osiągnąłem killa! Ale dobra, ja powinienem się tym zajmować. Idziemy. Patrzymy, czy coś nas nie zabije. No, bardzo fajnie. Ale chyba już będziemy kończyć odcinek. Jak dacie z 20 łapek w górę, kolejny odcinek będzie już jutro. Nie wiem, czy jutro, ale będzie jutro. Dobra, ale w ogóle odcinek będzie jutro, nie wiem. No to pa! I czołem.